Nikt nam nie mówi, że fruktoza robi glikację. Czyli niż glikację.
Jeszcze raz, fruktoza robi glikację.
Siedem razy silniej niż glukoza.
Nie, nie, nie wiem, co to jest glikacja.
Ja się powiem. Nie, nieenzymatyczne łączenie się glukoz, cukru, glukoza, fruktoza, galaktoza z białkami, tłuszczami i kwasami nukleinowymi.
Hmm.
Najważniejsze są białka. Hormony to białka. Kolagen to białko. Czyli fruktoza robi to siedem razy, dziesięć razy silniej niż glukoza. Jeśli ja piję soczki owocowe, głównie żywność wysoko przetworzoną, to robię sobie siedem razy silniejszą glikację niż sama glukoza.
Rodzice mówią dzieciom, no zjedz jabłuszko, zjedz pomarańcze, no i to co, mamy nie jeść tych pomarańczy?
Na deser tak, na deser tak. Jak ja zjem obiad i usiądę sobie na deser, zjem jabłko, to tam jest błonnik i to jest słowo klucz.
Okej.
I ten błonnik trochę zatrzyma tej fruktozy. Natomiast jak ja wypiję sok, to tam już błonnika nie ma.
Czyli jeść owoce w całości, a nie w postaci soków.
Tak. I na deser, i na deser. I na...
Ale czyli co, nie, nie na przykład jako drugie śniadanie?
Nie, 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 nie pomiędzy. Nie.
Aha.
Bo wtedy proszę, bardzo szybko rośnie poziom fruktozy we krwi. Nikt nie bada fruktozy we krwi, badamy glukozę. Mówi się, zbadaj cukier we krwi, nie glukozę we krwi, a fruktozy, continuous glucose monitoring, co ludzie sobie noszą naklejone, jak im ta glukoza rośnie, ale fruktozy tego nie widzi. Jeszcze raz, na glukozę ja mam insulinę, na fruktozę nie mam.